Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry Left 4 Dead 2. Kontynuuję mapkę Warcelona i oczywiście jest ze mną Kina.
Jestem!
I Młotka.
Zajęte!
Już, przepraszam. Dobra, to my Kina idziemy.
Magda, weź się zatrzymaj na moment.
Nikt z nami też idzie. Dlaczego?
Zatrzymaj się, zrobię ci screena, spójrz na mnie.
No mogę ci strzelić?
Ja ci... Czekaj, nie mogę screena zrobić, czemu mnie F12 nie działa?
<laughs>
A, bo czekaj, dobra, bo nie mogę, jak kucam. Młotka, odejdź ty!
Dobrze.
Powiedziałaś czekaj i twoja postać się podrapała po nosie, wiesz?
Dobra.
Już ci lepiej?
Dobra, bo tak, już. Podeślę wam później, jak u mnie wyglądacie.
A umyłaś rączki po tym, jak wyszłaś, tak? Tam drapanie się po nosie?
Kina, chciałaś broń wręcz, jest siekiera.
Mogę...
Możesz.
Maczeta.
No dobra, niech ci będzie.
Oddaj to, oddaj to.
Ja tu masz jeszcze siekierę, młotka, jak chcesz.
Jest strzelba.
No to ja przygarnę.
Która chce strzelbę?
Ja sobie wziąłem strzelbę.
Ja już mam strzelbę.
Apteczki wzięte? Nikt jeszcze nie wziął.
Chyba tak. I dzisiaj wiochy nie robimy, dzisiaj wygramy.
No na pewno.
No a nie?
Ale, aha, wiochy dzisiaj nie... No nie.
Od razu mówię, że ja nie umiem grać strzelbą.
Kanister!
Nie!
Tylko troszkę! Limol!
Pięknie mnie. No wiedziałam, że młotce się włączy zazdrość, to...
Jak zwykle. O!
Tyle będzie ściućkania przez Simola.
Patrzcie, jaki napalony.
Eminem!
Ale jaki napalony w ogniu wyskoczył.
Eminem! No... Napalony Eminem jest napalonym Eminemem.
W tym odcinku to się nazywa Chris Brown, bo bije dziewczyny.
Serio?
Pum! O, gaz!
Tak, o.
Biorę gaz.
Wiesz.
Biją mnie!
Kto cię bije?
Ajuto!
Gdzie cię
Kto cię bije?
Ajuto!
biją?
Kto cię bije?
Oblazły mnie z każdej strony!
Kina, zapinają cię od tyłu. Ty uważaj.
Mnie mogą zapinać, ale moje młotki brać nie będą. Madzia, czy ja mogę...
Madzik!
Oj, cicho! Młotka, graj!
Przepraszam, mówi, a nie oj cicho.
Magda, czy ja mogę mieć w dzisiejszym odcinku taką specjalną prośbę do ciebie?
Nie.
Proszę, siostro, taką specjalną siostrzaną.
Nie.
Boję się.
No proszę cię.
No właśnie dlatego ja mówię nie. Dobra, czego?
Jak będziesz widziała taki samochodzik, w którym tak światełka migają na kolorowo, to w niego kurwa nie strzelaj.
Tylko walnij z kolby.
Dobrze.
Nie.
Tak.
Nie.
No ale młotka pozwoliła!
Czemu Madzik poszłyśmy źle, a Kina poszła gdzie indziej?
Ale od...
Bo to Kina!
No bo ja se zwiedzam, czy coś tu jest.
O nie, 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 o nie.
Młotka, nie napataczaj mi się!
O. Donkey Kong. O.
Nick! Nick wygrał w życie.
A czego go zapinają tu?
No mogą.
Nie psujcie im prywatnej randki.
<laughs> Czekajcie. A dobra, niech się sam pierdoła jeden ulaczy. Ja mu nie będę pomagała.
Oni tu mieli prywatną randkę, bo Nick wygrał, kto poślubi mojego syna i...
Eminem! To musimy mojego...
Boże, wy i wasze seriale, naprawdę.
No ale tank troszeczkę przypomina tego gościa, kto polubi mojego syna
Są najlepsze, dziękuję, Madziu.
Ożygano mnie!
przecież.
Sama żeś się ożygała.
Uratuję cię, Magda! Uratuję cię!
Młotka, ja na stracenie, ty nawet patelni dzisiaj nie masz.
Uratuję cię!
Ach, dziękuję.
Spoko, młotka z siekierą jest jeszcze bardziej sexy niż bez.
<laughs> Kiboli barcy załatwiłam.
Nie, z młotką jest bardziej... Młotka z patelnią jest bardziej sexy.
Zrobić ci naleśniki flambirowane?
No...
Tie.
<laughs> Czy jak to się tam nazywa? Kina nie chciała.
Mi się kina nie zna.
Ja wolę twoją serową. Ja po prostu znam jej serową.
Ty masz lubić pomidorową teraz.
Lubię pomidorową, ale nie każdą.
Ale od dzisiaj dostajesz zawsze smaczną pomidorową.
Tak, to lubię.
To tylko mi się to kojarzy z Brutal Legend? To tutaj takie?
Czekaj, bo ślimor tam...
Limol! Nie, kina!
No kolbuj, kurwa! A nie to... Znaczy, kurde!
No zacięłam się dupą o te kraty tutaj. Muszę schudnąć trochę.
A może mi ktoś powiedzieć, gdzie jest amunicja? Czy coś?
Nie ma.
Trzeba oszczędzać, Madziu. No gdzie ty, fapaczu jeden?
O już!
No, dziękuję.
Proszę.
A mówiąc o fapaczu, miałeś na myśli masturbatora czy kinę?
Okej!
Masturbatora.
Madzia, co ty tam robisz?
Cicho!
Kinuś nie tędy.
Magda zombie cię... Magda gdzieś poleciała.
A gdzie bo Magda!
Jak mnie przestraszył bezczelny! Dlaczego wy go napuściłyście na mnie? Nie wolno.
No się zgubiłaś.
Magda się nawet w lefcie zgubi, nie wierzę.
Uhu, chudzie, ja popadłam.
Magda.
Młotka, mam coś dla ciebie, chodź.
Magda, jak grasz w Mario, też się gubisz?
Patelnie.
<laughs> Ale ja zwiedzam, nie się gubię.
Magda zbiera dobre grzybki w Mario, nie?
W dobrą stronę idziesz? Ej, bo ja nie wiem, jak do ciebie dojść, Magda.
No chodź tu.
Jak ktoś chce broń wręcz, to tu leży.
Ja nie umiem dojść do ciebie.
Kurwa, Magda!
A bo tutaj jest taka dziurka potajemna.
Tak, i tam po prawej masz, co dla ciebie jest.
O, jest patelnia. A ja maczetkę już znalazłam.
No.
No dobrze, ale nie będzie patelnia.
No maczetka też była, wiem, że była.
Tam gdzie...
W imieniu jajecznicy surowo cię ukażę swoją arcymagiczną patelnią.
Eminem!
To jest Chris Brown dzisiaj. No i mnie dopadł.
Nie, to jest zawsze
Leje mnie jak
Żygacz!
Eminem.
Rihannę.
No na moment, przeszłam!
Dziwka w stringach!
Ej, chodźcie tu, gdzie wy, co wy tam robicie w ogóle?
Jakie ty dziwki, Madzia, oglądasz?
Ej,
Kina, po co ty tam wlazłaś?
bo my tam mamy iść!
Uratuję cię, Kina, uratuję cię! <laughs> Uratuję cię! O kurde, nie uratuję cię.
No.
Kina zginie, kina zginie.
Nie, musimy ją uratować. Biegnę do niej.
Ja też.
Ale po prostu, nie, bo one se poszły, one sobie poszły.
Madzik za nami bardzo.
One se poszły, ktoś się tam przejmował, one sobie poszły.
Dobra, nikt już masa.
Czekajcie, pikacza wrzucam.
Na potęgę posępnego czerepu! Patelnio, przybywaj!
Czekajcie, się muszę skleić.
To się klei szybko.
To jest zły moment na klejenie. O, teraz już dobry.
To jest bardzo dobry moment na klejenie. Idziemy.
Madziu, pamiętaj, z kolby. Nie strzelaj, z kolby.
Magda, nie podchodź nawet do tego samochodu.
Nie mam kolby! Nie mam kolby, bo nie mam amunicji. Pytałam się, gdzie jest ammo.
O nie.
<laughs> Magda, kolbę masz bez amunicji.
Ale masz gitarę, możesz z gitary.
Jest gitara, jej! Ale nie, gitara jest Wiriosa.
A tutaj jeszcze jest kij, jak chciała.
Gdzie wy jesteście? A wy tu jesteście. Nie chcę kija.
O, tu będzie ammo, popatrz.
Gdzie tu się szło?
O, dziękuję. Oj! <laughs> Zobaczyłam Nika i strzeliłam mu w plecy, bo się go przestraszyłam.
Pożyczę sobie defiba. Madzik, podejdź do mnie.
Ale...
Chodź, chodźcie, pomacam.
Nie strzelajcie do niego!
O, jeszcze tak.
O, o, o.
O, dziękuję, aha.
Magda!
<laughs>
Co? Wszystko w rodzinie zostaje, odczep ty się. O, weźcie sobie lewitującą broń.
Dobrze, ja ci powiem, to ja ci powiem.
Wow! To chyba nie jest w moim stylu.
No nie, ja też...
No, kina!
Gdzieś tu się przychodziło? Co?
No właśnie, ty przechodziłaś tą mapkę tyle razy, pierwsza w dodatku.
Tutaj. O, amunicja?
Tam do dziurki, o, amo.
Dobra, idziemy, nie robimy wiochy, mówiłam.
Nie tu!
Oj, kina, ty przyzwyczajona już.
Tak. Tam maczetę rzuciłam pipę.
Ło, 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 jaki wysyp.
O, ja się wycofuję. <laughs> Wy róbcie co chcecie.
Młotka! Chodź tu.
No, czego wy się cykata tam? Tu się nie ma co cykać. No to biorę. No jak?
I na nie!
Czekaj, bo... Łasy.
Spoko, możesz umrzeć, mam defiba. Madzik!
Ciućkacz!
O, zabiję go kanistrem! Ty tęgi palancie!
A czy któryś z was może łaskawie tu zeskoczyć?
Nikt ciebie maca.
A, Nick. Graj z żoną i siostrą i tak podnosi cię bot.
<laughs>
<laughs> No bo wiemy, że on jest najbardziej kompetentny z nas wszystkich.
Właśnie.
<laughs> Wszystko w czarnych barwach postrzegasz.
Jak na ciebie patrzę, to tak.
Mam wrażenie...
O nie.
Czego ja umarłam?
Bo samochód.
<laughs> Ja sobie tak przechodzę, chciałam go z kolby i umarłam z wrażenia, no. Kto to widział?
Proponuję się podleczyć ci, którzy mogą.
Ja się leczę.
Bo będziemy biec.
Tylko...
Ale niech mnie pilnują. Tu. O, dziękuję.
Nogi! Chodźcie, chodźcie!
Czekaj, bo Magdy już coś ujeżdża.
A zgadnijcie co?
Zabij... Kurw. Tak.
Masturbator mnie ujeżdża, no weźcie go ze mnie.
Nie mogę cylnąć!
Ej, Nick se pobiegł i mnie ten... Nikt mnie w ogóle został.
A, cześć Kina! Czemu leżysz?
Kina, wstawaj!
Tato zawsze sobie znajdzie odpowiednią porę na opalanie.
No leżę, już jestem gotowa.
Dobra, wy się tam pomacajcie, ja tu chwilę popilnuję.
Lej ich! No nie wierzę!
Nie mam kogo.
Magda!
Dobra, biorę adrenalinę i cię podnoszę.
Kogo tam macie?
Magda, chodź tu!
Już idę. Bo znowu w tym durnym miejscu...
No przecież oszaleję!
Ja umrę zaraz! Młotka weź osłania, on mnie podnosi.
Wstawaj, wstawaj! No Nick, palancie! Ja mam adrenalinę! Nick zepsuł, wina bota.
Dobra, zapierdzielamy, ja mam grey screena, nie?
O, o. A nie masz się czym poleczyć? Masz apteczkę.
Mam pilsy, mam.
Nie, masz pilsy tylko. Dobra, mam defibra jak coś.
Dobra, mam pilsy, wziąłem pilsy.
Weź sobie gluta. Weź sobie gluta.
Nie żyję, suka, nie martw się. Splitter gdzieś jest.
Uratuję was!
No lepiej na siebie uważaj.
Daję radę. Ale jak ostatnia świnia zostawiłam Nika w tyle.
Oj tam, to i tak bot.
No ale może mu być przykro.
Jasne.
Bo ty też mają uczucia.
Wyłączone.
Serio?
Czemu się rozdzieliłyście?
Nie wiem.
Da? Chodź, chodź.
Nie wiem, ja... Już.
Chodźcie, bo coś jargoli straszliwie.
Szukam przecież jakiejś apteczki czy czegokolwiek.
Wolę nie wiedzieć, co i tu.
Rzuciłam w Nika bajlem, ale to nic.
Oj tam!
Młotka po prostu. Ja mogę schodzić, czy wy już tu jesteście?
Schudź. Ja zginę zresztą, bo mam tylko jeden ten życia.
Nie zginiesz. Tylko naprawdę leżąc w cyckach będziesz się teraz drapać?
Ja leżę w ściekach i się nie drapię.
No i...
Jezu, jaka powolna śmierć.
Umer?
Spoko.
Stoicie obie, tak?
Daleko jeszcze?
Uwaga na Chrisa.
Chris już nie umarł?
O nie. Coś mnie przewróciło.
Da się tu wejść?
Uratujcie Nika, tak swoją drogą.
Magda, ratuj Nika, ratuj Nika!
Młotkę podnoszę, młotkę podnoszę.
Ja ją podnoszę, ratuj Nika!
Nikt nie żyje na śmierć!
Tak.
Trudno. Znajdziemy lepszego bota.
Tak, na pewno.
Którędy teraz?
No nie wiem, wy przechodziłyście tą mapę.
Nie wiem, młotka, wszystko widzę czarno-biało, więc tak naprawdę gówno widzę.
Ja też widzę czarno-białe.
O, to do mnie, chodźcie.
Tu, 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 tu.
Uwaga na ślimola, bo za nami idzie.
No.
Jakie w ogóle pełne skupienie, nie?
Tak.
To...
W ogóle wszystko jest czarno-białe.
Boże, trzy laski, dwie na green
Lol.
Jest, jest, doszłyśmy, Wyszłyśmy!
screenie.
Madziu, za każdym razem tak się cieszysz.
Tak, za każdym razem się cieszę.
Wiesz, pierwszy raz z wami dochodzę! Ale patrzcie, bot i najlepszy.
Wow.
Kto był najlepszy bot?
No, proszę, Madzia, jak tam tamka pocisnęła.
No.
Oj, przez przypadek.
Nie pogada.
I no roz.
Przez przypadek, to nie ja. No, a kto się na Witch rzucił?
Mieliśmy witch w ogóle?
Tak!
Mieliśmy.
Już kina się rozdarła, jak ją zobaczyła, że Jezus Maria.
No bo mi na ryja wyskoczyła.
Nie ominęło, nie pamiętam tej witch.
No bo ja wyszłam za zakrętu i na nią wpadłam. Miałam grey screena, więc pociągnęłam jej dwa razy z tego w łeb.
Boże, Niki już morduje. O, ja to chcę. Uwielbiam.
Ej, to ja się jeszcze ładuję. Ja nie wiem, co jest dzisiaj ze mną. Smutno mi z tego powodu.
Musisz mniej filmów z internetu ściągać. Tych takich brzydkich.
Tak, z podejrzanych stron, tak. O, młotka o takich, patrz. Z bohaterem.
Pokaż.
Tu, widzisz, bohater główny.
O tak, ale byczek.
No. Juhu.
<laughs>
Kto się tam masakruje?
Kropa! Kropa, czy ty się możesz ułożyć?
Kropa?
Nie, bo Kropa się nie może zdecydować, czy wychodzi z cycków, czy jednak zostaje w cyckach.
Boże, coś się roztelepało. Już gotowe? Można iść dalej?
Tak.
Oczywiście, że tak.
To raz, na górę.
Zobacz, jak się rządzi skubana.
Prawda? Jakby u siebie co najmniej była.
No.
No ktoś musi pierwszy umrzeć, nie? Nie to!
No.
Czy ja słyszę twoją koleżankę, Madziu?
Tak.
Chyba gdzieś tu jest.
Magda! <laughs>
<laughs>
Nie, Aniuto!
To co mi było? <laughs> Wszyscy na mnie, wszyscy!
Przecież dopiero wyszłyśmy z respa.
Czekaj.
Pomocy.
<laughs>
Pomocy. Help.
Dobra.
Dziękuję.
Teraz. Dobra.
Czekajcie, bo pałują mnie. Dobra, nikt mnie podnosi.
Ja miałam pełne hapeki.
Też miałam.
O,
Było nie przypominać, że ono tu jest.
Dobra.
Co tu mam ciekawego? Czego tu nic nie ma?
Madziu, ale nie po mnie!
To wiecie co, jak nam tak świetnie
O Jezu!
Strzelaj!
idzie, to ja się obawiam kuźwa finału. Naprawdę się obawiam finału.
Oj, dobrze będzie.
O i tak zaraz wszyscy zginiemy, no.
Młotka, ty pamiętasz ten finał?
Finał jest tu banalny, daj spokój.
Rozpierdziel i...
Katanka jest! O, ja wezmę katankę choć raz.
Pozwolicie, że się poczęstuję apteczką.
A tu była apteczka?
Częstuj się.
Właśnie znalazłam.
A ja nie.
Fajnie, że mnie chwycił, jak się odsunęłam. No cóż. <laughs> Ten dźwięk patelni.
Jest boski, co chcesz?
Uff, weź sobie bajla kina.
No jest, jest tu.
A, już podniosłeś, dobra. To lecimy dalej.
A gdzie?
Gdzieś tam przed siebie.
Czekaj, bo ja nie...
Tam?
Magda, chodź tutaj.
Co?
A nie, bo ty też masz, dobra.
Mam.
Trójka.
Nikt nie przeżywaj.
Kina, nie! Kina! Jak się rzuca w ogóle?
<laughs> Co to kuźwa było?
Jak ryba.
O, i rączkę mu obcięłam. Tam na dół?
Chyba tak.
No, masz inną drogę.
Madziu, gdybyś miała zostać z kimś z rodziny Adamsów, ale mnie obrzygał.
Młotka! Naprawdę musiałaś go zabijać?
To z nim byś została.
No, zdejmijcie go!
Nie stresuj się.
Spatelniowałam go, ale nie wiem na ile skutecznie.
Chyba bardzo, bo odpuścił.
Chyba bardzo skutecznie.
Na amen. Jak młotka zrobi patelnię, to nawet jeździec wypada. Znaczy, uderzy patelnią, to jeździec umiera.
Ja.
Znaczy, jockey umiera.
Tak.
Ja już nic nie mówię.
Nic nie mów, nie pogrążaj się.
Tak, miało być poważnie dzisiaj, bez wiochy.
<laughs> To ja raczej tobie robię reklamę. Ale to tak nie bardzo mi na rękę w sumie.
Tak.
A później zdradzasz mnie, zdradzasz apteczki.
To ty masz mieć hajs z YouTube'a, nie? Ja wzięłam.
Gdzie masz? Dużo tych apteczków, czy...
Nie, jedna była.
Wiem, że jedna na pewno, natomiast Magda już zżarła, więc wiesz,
To ja wzięłam.
No.
No to gdzieś skina, to ją pomacam.
nieważne. Tam wciągnęła spiryt nosem.
Nie, nie musisz mnie macać.
Masz, macam cię.
Uuu. Tak siostrzanie.
A.
No, no. Gra o tron.
No.
<laughs> A ma postać sobie takie...
Tu jest apteczka, ja ją biorę.
A, bo i apteczka, to sobie bierz. Co tu są za bronie?
Biorę, bo oddałam wam.
Pompka jest niezła. <gasps>
Młotka, ktoś dla ciebie tu jest.
Chris, uratuję cię!
Chrisa czy mnie? Młotka, zdejmij go. Dzięki.
Proszę bardzo. Jak snajper!
Teraz mnie pilnować, bo ja siebie leczę.
Dobrze, osłonię cię patelnią.
Dobrze.
Idziesz? Idziesz.
Nick.
Też idzie. Czekajcie, tutaj coś na pewno jest za tymi drzwiami.
Tak.
A, kij do baseballa i pipe, jakby ktoś reflektował.
Nie.
Magda tak bardzo na jolo mi przed twarzą przeskakuje, jak strzelam.
Są piguły, jakby ktoś chciał.
No i apteczka jest. Biorę.
Grajcie.
Damn right. Gonna take everything I can.
No to dupa na wózek.
Skakiwać. Uruchomił bez Nika.
Jezu, Nick został, nie?
A niech zostaje. Się przejmujesz, serio.
No on nas podnosi częściej niż ktokolwiek inny.
Czasem się przydaje, podnosi, wiesz.
Oj, czasami coś tam.
Biedny Nick.
Nie mogę tego puścić na dół. O, Charger się tu zrespił.
Na dole?
Czy ty z kina umrzyłaś? Kina?
Nie, ja jestem przecież.
To nikt nie żyje.
No, Nika, no nie mam go jak uratować.
No to dobra, chodź, będzie bez niego. Już raz dzisiaj umarł, to przyzwyczajony.
O, Smoleńsk.
<laughs> Może nawet znajdziemy upieczoną kaczkę.
To ja nic nie powiedziałam.
Albo dwie? Jak nie trzy w sumie.
Nie no, kaczek chyba trzech nie było.
Były trzy. Byli Kaczyńscy i Kaczorowski jeszcze był.
O, Magda, zobacz, kto tutaj jest.
Gdzie ona jest?
Przepraszam.
Oj, to ja przepraszam.
Oj, oj, oj.
Hehehehe.
O, fuck!
Tyle z ciebie. Hehe. No.
Moją żonę, moją żonę! Zatukłam go z patelni.
No to... Drogie panie...
No to w nogi.
Bardzo.
I to tyle z nas na dzisiaj mówicie?
Każda maczeta w dłoni.
Nie!
Magda?
No, tak.
Nie, Magda!
Pałują mnie!
Uratuję cię!
Nie.
No tak poniekąd nawet przeżyłam przez chwilę.
Chodź, Magda! Nie miaucz! Do przodu, przed siebie!
Ja nie miauczę, mnie znowu... Jak mnie tu trzymają.
Już się uwolniłaś.
Dziękuję.
Osłaniam ci tyłek.
O fuck. Eminem!
Czekaj, może sobie pigułę chciałam wziąć, ty gdzie na mnie wpadłeś?
Eminem!
Przepraszam, muszę Kinie najpierw pomóc, bo ją bije Chris Brown.
Spoko, ja tu sobie poradzę. Boże, kobieto, okres masz, nie depcz mnie!
Kurde, nie! Nie! Kina próbuje go przestrzelić, nie!
Jaka... Kina nie żyje na śmierć, ja zaraz też umrę na śmierć!
Nie!
Nie!
No.
Młotka!
Nie, ja nie mogę pociągu!
Umrzyłam!
Ja mam takie wrażenie, że ta seria będzie się tak opierać na tym, że przechodzimy jeden poziom, po czym umieramy na kolejnym, cięcie i kolejny odcinek jest to samo.
Tak, bo my...
Ale to już był finał! Czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze jeden safety house i dopiero finał.
A, no to luz.
Więc tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. No, wszyscy się cieszą, wszyscy
Hurra!
No.
umarli, o... i tak dalej. W ogóle to tak...
Mamy nadzieję, że choć trochę wam się podobało.
No i to wiecie, tak...
Tak naprawdę to po prostu teraz ćwiczyłyśmy.
No, a to tak, wiesz, wprawa do umrzywania na Wszystkich Świętych, na Światowy Dzień Mody i tak dalej.
No, dokładnie tak.
No, więc tak to wyszło. Dobrze, to dziękujemy. Wiemy, że wam się podobało, bo była ze mną takie zjebistności jak Młotka i Kina.
Jej, byłyśmy.
Hurra!
Tak, więc widzimy się chyba w kolejnej części, bo dziewczyny zechcą na pewno to nagrywać.
No nie wiem, to zależy ile dostaniemy gaży od odcinka, bo te 30% coś tak słabo.
No to dyskutuj z szefem YouTube'a, no.
Dobrze.
Z tym, z bossem naszej tej. Jak to było?
Don Burakov.
Mafii, no. Tak. Dobrze, więc trzymajcie się, no i cześć.
Burak chrzestny?
Pa.
Cześć!
Pa!
Pa!